To ja, Awro, czyli najlepszy youtuber na świecie, a to jest Krunker, taka fajna gra przeglądarkowa, shooter. Tak, jest zwykły przeglądarkowy shooter, w którego się akurat w pełnym ekranie. Tak może nie wyglądać na przeglądarkowy shooter, ale jest przeglądarkowy. I co? O co chodzi? No raczej znacie, możecie znać, możecie kojarzyć, dużo osób w to grało, Tifów w to grał, no dużo osób grało właśnie w Krunker, który jest świetną gierką, niby przeglądarka, niby takie rzeczy, ale naprawdę jest dobry. Oj, ale spokojnie, zaraz muszę się rozkręcić. Dobra, ktoś mi chyba ukradł flaga. Dobra, jest. Ten tryb chodzi o to, żeby ukraść tą flagę, czyli kryształ w tym przypadku. I proszę nie zwracać uwagi na ping, który jest ogromny, ale czasami naprawdę w Krunkerze mi ping bardzo szaleje, co jest, nie wiem dlaczego tak się dzieje. Ping po prostu mi w Krunkerze bardzo szaleje, czasami nawet mam 23, czasami mam, bo nawet potrafiło być po 180. I czemu tak się dzieje, to ja nie wiem, czemu się tak dzieje, po prostu tak bywa. To już nie za bardzo ode mnie zależy chyba. Chociaż mógłbym, teraz to wiem w miarę, znaczy co mógłbym, no mógłbym. O! Ajaj. Dobra jest. Jakby co, to filmów nie było od tygodnia, ponieważ, znaczy od ponad tygodnia nie było filmów, nawet z tego względu, że miałem bardzo problemy z okiem oraz jeszcze inne rzeczy się działy. Nie miałem też, znaczy nie miałem czasu, nie chciałem, nie, że mi się nie chciało, bo ja lubię nagrywać filmy i to nie, że to, że mi się nie chciało, tylko miałem jeszcze inne rzeczy do zrobienia. Z tym, że nadal tego programowania, co mówiłem chyba w ostatnim odcinku, nie skończyłem, bo też mi się nie chciało, więc właściwie to nic mi się nie chciało robić, bo też w niedzielę nie zrobiłem nic, chociaż miałem dużo czasu do zorganizowania, to nie zrobiłem właściwie nic.
Jest Marek zostawili tego kryształ, tę flagę na środku, ja nie mogę. Idę poczekać sobie, ale i tak wygrywamy w miarę. O Jezus Maria, dobra, zmienimy klasę, teraz może sobie zmienimy na agenta, czy szanowny człowiek. O, takie coś. Oj, oj, oj. Dobra. Dobra. Chyba nikt nie zwróci flagi. Dobra, musimy... Dobra, jest. Dobra, lecimy jakąś drogą tam, gdzie będzie może mniej osób. Czyli mniej więcej chyba tędy. Oj, jednak się przeliczyłem. Dobra. Oj. Czy postać jest szybka, to na drabinę nie trafi. Okej, wygraliśmy. Niestety, myślałem, że może być dłuższa jakaś rozgrywka. Możemy sobie... Albo możemy... Dobrze, może być. Przecież mogło być tu. Tu jest fajna mapa. Fajna mapa na Team Deathmatch jest całkiem ciekawa. Jest jakaś taka, no trochę trudniejsza. Jest większa przestrzeń, to też fajne. Też tam na walkę są ustawione punkty przeznaczone na samą walkę. Dobra, możemy zostawić klasę. Na same te punkty. Ja jeszcze sobie, znaczy nie chciało mi się zakładać konta w Krunkerze, ponieważ a jest taki pewien powód. Gdzie jest ten punkt? Zaraz, przepraszam bardzo. A nie, chwila, to był... O Jezu, nie to, nie ten tryb, pomyliły mi się tryby. Team Deathmatch, tak, bo właściwie Point też się opiera na Team Deathmatchu, to miał być Point, a wziąłem Team Deathmatch, zagłosowałem, bo to jest głosowanie, uważam to za dobrą zmianę, żeby było głosowanie zamiast zmieniania po prostu trybu losowo. To jest dużo lepsza zmiana. Krunkera cały czas jakoś aktualizują. A Jezus Maria. Krunkera cały czas aktualizują, zawsze dodają jakieś nowe klasy, czy takie małe update'y. O, dobra. Gość jest lepszy trochę, znaczy lepszy, no. Jeśli chodzi o snajperkę, jest lepszy. O nie. Dobra, coś mi nie idzie. No nie, tylko jeden kill. Ale słabo. Dobra, trzeba coś zrobić. Nie, ten gość, prawda... Dobra, nie będę jeszcze wywnioskowywał tego, czego bym nie chciał wywnioskowywać. Albo ten gość jest mega dobry, albo używa wspomagaczy, ale jeszcze go nie będę oskarżał.
No dobra, ten kill to był taki oszukany, bo był za pleców. Dobrze, jednego przynajmniej. Tego mi się nie udało złapać. Dobra, idziemy drugą stroną. W Krunkerze właściwie movement jest bardzo ważny. Nie tylko sam aim może. Więc trzeba bunny hopować po całej mapie. Bo patrzcie na to, widzieliście to. Dobra. Dobra. Dobrze. 7 killi już szybko dosyć się działam. Dobrze. Dobra, było. Nieźle, 10. Ok. No 7, mało punktów. Przynajmniej 1000 powinienem mieć w tym meczu, czy zdążę. Minuta, dobra, powinienem zdążyć mieć 1000 nawet. Więc... Ale oni wygrywają o jednego gościa, o jednego gościa. Właściwie to ten jeden gościu im kieruje cały skład, więc... Ojej, źle przygotowałem, dobra. Teraz to była wina mojego pingu. Ile mam? 82. Dobra, nie wiem, o co chodzi z tym pingiem. No super ping. Dobra, jeszcze jeden kill wystarczy, albo nawet asysta. Nie. Nie, nie wierzę. Ale dobra, chwila, jak tam 20 sekund, dobra. Jest to całkiem sporo, jeśli chodzi o Krunkera. Nie! Nie mogę, no nie mogę zdobyć 1000, no znaczy nie mogę nie zdobyć 1000. No musi być przynajmniej 1000. Po prostu wystarczy, że pierwszy zaatakuje, to dobrze będzie. Dobrze jest, 1000, dobrze. A Jezu. Dobra. To by można było point, nie, point tutaj. Point najlepiej na tym, właśnie o to mi chodziło, tutaj point jest bardzo fajny, ponieważ jest jakiś trudniejszy troszeczkę. Point 2, dobra, czy tutaj jest point. To jest nowa mapa właśnie, to jest najnowsza mapa, została dodana jakieś 4 dni temu, nie, niestety przegłosowano. Ale na niej point chyba nie jest tak dobry, chociaż zły też nie jest może. Na tej mapie grałem bardzo mało i jakoś jej nie lubię, ponieważ jest mało miejsca, to są korytarze jakieś takie, nie wiadomo co. Ktoś gra z Famasa? Serio? W sensie Famas to jest średnia broń, jeśli chodzi o Krunkera. Oj. Nie, no miał farta chłop. Nie może tak być w ogóle. Co to jest? No. Dobra. No niestety. Niestety. Ale gdzie jest to? Okej. Dobra, mamy to. Oj. Z pingiem nie wiem, co jest, ale się zmniejszył o 1. Ta, powinienem grać raczej <laughs> w sensie tylko w Krunkerze mam taki ping, nawet w Fortnite nie mam takiego pingu. W żadnej innej grze nie mam takiego pingu jak tutaj, co jest, nie wiem czemu. Ale tak to wygląda po prostu, tak to po prostu wygląda, no. No niestety, ale tutaj przydałaby się lepsza postać. Chociaż nie. A, mógłbym wziąć rewolwerowca. No nie, to jest chyba, a on z Desert Eagle'a strzela. To jest chyba zamiennik dla rewolwera. Chyba skin do rewolwera, nie umiem mówić. Dobra. Oj, oj. Dobra, zmienimy sobie. Dobra, nie, za dużo ich na taką broń. Nie to? Shotgun to jest tak proste coś, że nawet nie powinno być pistoletu, jeśli chodzi o tą postać. Bez pistoletu powinna być, bo pistolet sam w sobie mi mało daje. O Jezu. Słabo trochę. O, świetnie. Ktoś się popełnił samobójstwo. No joj, co się stało? Który jestem w ogóle w tabeli? O nie, bardzo mało punktów. Bardzo mało punktów, za mało. Przynajmniej słabo. No nie, no nie. Właśnie dlatego mapy są śmieszne czasami. Część map jest taka różna, ponieważ no śmieszny jest ten tryb, w sensie o to mi chodzi, ponieważ dobrze. A Jezu. Nie było.
Dobra, mamy to. Dobra, jest. Oj. Dobra, mamy. Dobra, ostatnia runda. Może już będzie to. Tu point jest naprawdę świetny. Na Little Town, bo to jest bardzo mała mapa. Jest łatwo dojść z jednego punktu do drugiego punktu i jest śmiesznie w ten sposób. Który byłem? Trzeci. Trzeci, no. Może, o, prawie 1000. Aha, super. Co oni robią? Czy oni? Nie, nie robią tego, co myślę. Ale teraz zdobywamy fajną przewagę. Dobra, zmienimy sobie na postać, bo akurat chciałem z tym razem. Na tej mapie sobie mogę zagrać rewolwerem. Chwila, gdzie to jest? Ta, to jest tu, gdzie myślę. Nie ma nikogo? O, on dobrze całkiem. Oj, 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 dobrze. Dobrze. Zabity ładnym, pięknym strzałem. Niestety nie headshotowym. Jeśli można w ogóle tak powiedzieć. O, już są. Dobra. Tutaj jest już trudniej, bo tu są dwa wejścia.
AK Mortal. Dobra, ten gość jest całkiem... Co? Okej, ja już mam 1000, co jest bardzo... Nie! Jakim cudem tego nie trafiłem? Dobra, chyba trzeba... Nie, nie. Bawimy się. Trzeba grać, rewolwerem się uczyć, a nie wiadomo czym. Oj. Łocie, panie, co ja tu zrobiłem? Wygrywamy? No, wygrywamy. O Jezus Maria, ale wygrywamy. Już zabili, ładnie, pięknie. Dobra. No ja lubię Krunkera właściwie, ponieważ jest, znaczy za to, że jest po prostu, jest prosty, można sobie łatwo go odpalić, ale jest, niby jest prosty, niby ma taką grafikę prostą, ale to jest właściwie plus, bo chyba, bo to jest na wyszukiwarkę i przez to nie jakoś bardzo nie będzie mieć problemów chyba nikt z tą grą, znaczy chyba, że ktoś będzie posiadał naprawdę słabego kompa, ale to już jest naprawdę ten, trzeba być naprawdę jakimś ten, mieć wyczynowego kompa, który naprawdę nic nie ogarnie. Dobrze, wygrana. Ostatnia runda, tak jak obiecywałem. Na razie się z wami żegnam, może trochę powinienem... O, pierwszy jestem, super. Może trochę powinienem lepiej zacząć grać, ale to jakoś wyszło jak wyszło. To jest na razie tyle z mojej strony i żegnam Państwa. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję niekoniecznie, ale tyle mi wystarczy. Żegnam, dziękuję. Do widzenia.